Ok, słuchajcie, dzisiaj będzie o krańcówce w Enderze 3 Pro od osi Z. To jest najbardziej podstawowa krańcówka i najbardziej badziewiata, <laughs> jaka może być chyba, z tego co już się tam naczytałem i mi powiedzieliście w komentarzach na YouTubie. I dzięki tam jednej osobie, która napisała mi coś tam w komentarzu, dało mi to do myślenia. I słuchajcie, ona powiedziała, że są lepsze krańcówki. Ja sobie troszeczkę poszukałem w internecie na temat krańcówek do Endera i zobaczcie, co znalazłem, co będę wymieniał zamiast tej i tej nawet krańcówki. Tak, od razu dwie wymienię. A nawet jeżeli się da, to jeszcze jakby była gdzieś tam jedna z tyłu jest, to nawet trzy wymienię. Także zamówię sobie z 4 sztuki na pewno. I zobaczcie, o co chodzi. Słuchajcie, krańcówka optyczna z kablem 100 cm za 4 zł. Także kupię sobie 4 sztuki, zamówię. No i myślę, że to chyba będzie bardziej dokładne niż ta z wajchą i z tym przyciskiem. Tylko jest jeden minus takich, mi się zdaje, optycznych krańcówek, że jeżeli coś tam by wleciało pomiędzy tą szparę, no to wtedy ona dostaje ten sygnał, tak? Ale to jest to już takie moje gdybanie. Nie, na pewno będzie coś, to będzie lepsze niż ta normalna z dźwigienką. Znalazłem taką stronę, słuchajcie, blackfrog.pl i na niej są fajne części do drukarek. I to tyle będzie z upgrade'u krańcówek. Napiszcie, co wy o tym sądzicie, jak wy macie rozwiązane swoje w swoich drukarkach krańcówki, czy lecicie na tych podstawowych, czy macie coś lepszego może zamontowanego. Pozdrawiam, trzymajcie się.